Taka starsza pani z sąsiedztwa, która nigdy w życiu do mnie się nie odzywała, rzuciła się na mnie i zaczęła mnie całować. Ona już nie żyje. I powiedziała, że Ojciec Święty to jest Jan Paweł drugi.
Mhm.
Płakałem z nią wtedy.
Mm.
Przepraszam. Jak Ojciec Święty jechał Manhattanem i ja byłem sto metrów od niego. I Nowy Jork jest taki obcy, a jest swój, ale obcy. Ale każdy jest tak strasznie zapracowany, zabiegany. Ludzie są tam tacy, że U F O przyleci, oni nie zauważą. Jechał Ojciec Święty i tam, gdzie było, gdzie jechał Ojciec Święty, zamierał ruch. Na tych chodnikach ten tłum nagle stawał i widziałem, jak takie paniusie, co mają na, na nogach sportowe buty i drogie ciuchy od naj, z najdroższych sklepów, a w, w torbie te buty, szpilki, w których trzeba być w pracy, takie wystrojone, takie obojętne, zimne baby amerykańskie, płakały.
Mhm.
Zatrzymywały się i, i nie wiedziały, co zrobić. Ja też płakałem wtedy i odkryłem, że Jan Paweł drugi miał jakąś niesamowitą moc. Coś, on się gdzieś pojawiał i coś się działo ze światem. To, nie wiem, no, niewielu takich ludzi na świecie było, jak on. Nie chcę tu mówić, że bo to nasz, czy coś takiego. Ja nie jestem tego typu patriotą. Ale Jan Paweł drugi, ludzie płakali, jakby się wstydzili swoich grzechów, jakby nie mogli znieść swojości w obliczu takiego człowieka. Jakby spotkało ich coś, czego się nie spodziewali. Jak, po prostu niesamowite. Jakiś katarsis. Nie wiem? No ja widziałem, patrzyłem na te kobiety, na tych ludzi, jak oni stali i tak po prostu jakby się nie spodziewali, jakby dostali cios z nieba.